Moim gościem dzisiaj jest kobieta, na którą bardzo długo czekałem i wreszcie się doczekałem. Veni.
Witam serdecznie.
<laughs> Autorka oto tej wspaniałej książki i propagatorka diety pranicznej w naszym kraju.
Nawet
To właśnie
witam serdecznie. Właściwie to nie wiem, gdzie mam patrzeć. Czy patrzeć na rozmówcę, czy patrzeć tam na słuchaczy.
tutaj.
Witam serdecznie. Rzeczywiście tak się złożyło, że zostałam zaproszona. Dziękuję serdecznie. Powiem szczerze, że wcześniej nie bardzo chciałam udzielać wywiadów i pokazywać się. Działałam, że tak powiem, z podziemia, ponieważ uważałam, że jak ktoś będzie gotowy na taki temat, to on mnie znajdzie gdziekolwiek.
Mm. Dokładnie tak.
Nie propagowałam tego celowo po to, żeby nie wzbudzać fali zainteresowania, żeby ludzie nie garnęli się wtedy, kiedy nie będą gotowi, tylko dlatego, że coś staje się modne, prawda? Bo to jest coś bardzo specyficznego, do tego trzeba dorosnąć, dojrzeć. Duchowo wymaga to jakiejś pracy nad sobą albo daru, łaski, tak po prostu danej. Ale teraz jest czas taki, jaki jest. Jest bardzo dużo jedzenia pełnego chemii, pełnego toksyn. Świadomość zbiorowa bardzo się podniosła. Ja powiem może tak, że dziesięć lat temu przeszłam swoją inicjację. Od dziesięciu lat doświadczam tego tematu. Od ośmiu lat prowadzę kursy, więc jakieś doświadczenie zebrałam. Może niedużo, tak, bo co to jest dziesięć lat w obliczu całego życia, które mamy, czy wieków, ale zawsze już troszeczkę. I stwierdzam, że jest wiele osób gotowych na taką ścieżkę i warto się tym podzielić, dlatego że dzięki takiemu, nie chcę tego nazwać może stylem życia, chociaż też można, ale dzięki takiemu sposobowi na życie, takiemu podejściu, bardzo człowiek się osobiście transformuje, transformuje się środowisko, w którym żyje, a to wpływa na świadomość zbiorową, na świadomość globalną i to jest bardzo ważne. Czyli to, że się tu pojawiłam, zdecydowałam, to niechęć rozgłosu, bo tego unikałam, nie lubiłam. Zawsze chciałam skromnie, gdzieś po cichutku, ale to jest jakby potrzeba dla Matki Ziemi, dla nas wszystkich, którzy tu żyjemy i chciałabym się tym podzielić tak od serca.
Mm. No właśnie, Veni, powiem Ci szczerze, że ten temat był mi bliski od dawien dawna, e, ponieważ te, te przy-, przypadki tego typu miały miejsce na początku zeszłego wieku w Indiach. Ja, ja tak to kojarzę. Tam to był taki ciekawy okres, kiedy różne, różne osoby się pojawiały, które na przykład się zakopowało mężczyznę na miesiąc w ziemi, tak? I stał żołnierz angielski i pilnował tego gościa, który był tam zakopany w tej ziemi, po czym go po miesiącu wykopali i on ożywał, tak? Praca serca wracała z powrotem, ale byli też właśnie tacy, którzy odży-, odżywiali się praną.
Nie przetrwaj.
Różne przypadki były i powiem Ci szczerze, że Jest to mi jakoś tam bliski temat, mi osobiście, ponieważ ja go czuję, tak?
Mhm.
Ale widzowie, ludzie, których spotykamy w autobusie, gdzieś tam, coś tam, reagują na, na takie tematy kompletnie w ogóle, wiesz, jakby, e, co ty w ogóle, jak to możliwe, tak? To niemożliwe, co ty, nie. Jakby nadal niestety jest ta świadomość yy, ogólna, taka średniej jakości. Dlatego bardzo chciałem właśnie Cię tutaj dzisiaj zaprosić i żebyś opowiedziała, jak w ogóle, jak to wygląda, tak?
No właśnie, tak. Mhm.
Bo ludzie nie mają zielonego pojęcia, tak?
Mhm.
Ja przeczytałem Twoją książkę, bo ona mnie bardzo ucieszyła, jest świetną książką i rzeczywiście kompendium wiedzy a propos tej diety, ale Ty opowiedz, jak, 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 to, jak to w Tobie się zadziało, tak?
Jak to? Mhm.
Jakby, bo to jest ważne, myślę, jakby.
Mhm, mhm. Tak, tak. Jeśli chodzi o książkę, to jest to książka taka wprowadzająca. Yy, ona miała być celowo tak napisana, żeby była jako książka przygodowa dla tych, którzy z przymrużeniem oka chcą potraktować temat i nie do końca wierzą, ale żeby już była taka furtka po prostu dla nich, że kiedy zorientują się, że w pracy jest kolega albo koleżanka, który nie je śniadania, który kolejny dzień nie je śniadania, inaczej funkcjonuje, to nie jest to ktoś, komu coś tam się stało z głową, że jest świrem, ale też, że on ma też prawo wyjść na przerwę, bo jeżeli ty nie jesz, to, to nie musisz wychodzić, bo my idziemy na papierosa, my idziemy coś zjeść, bo tak się spotkałam z tym z, rac- z relacji kursantów.
Świetnie jest napisana. Mm. Że jest świrem jakimś kompletnym, tak.
Tylko ta osoba wychodzi po to, żeby pobyć na słońcu chwilę na przykład, prawda?